Chamber, daj spajka. Y...
Jezu, za cztery dni dostanę przywieszkę platyny, ja to wierzę.
Co? Coś cię zagłusza.
Daj, daj spajka y... Stasiowi.
Kto jest Staś?
Ja, daj to.
Dobra, to podejdź.
Daj, szybko.
A poprosisz?
Nie poproszę.
Poproś. Zamiaucz.
Nie. Nie będę ci miauczał, psie.
Ale dlaczego tak niemiły jesteś? Jeśli masz zamiauczyć, a nie zaszczekać.
Pomogę. Szczekasz to ty do matki, frajerze. Zamknij ryj. Yy, zaplantujesz kiedyś?
A zamiauczysz?
Nie.
No to nie.
To nieźle.
Ja chcę, żebyś zamiauczał.
Ty jesteś rozjebany, kurwo jebana? Jesteś taki kurwa głupi, widać, że cię matka nie kocha. I robiłeś ją na pieska, żeby ci kurwa stworzyła, szmato jebana. Chciałby siostra, ma...
No to on, on ma taki głos jak gej, to jest taki gej, ja po prostu nie wiem.
ona chciała... Ta daj tego spajka i nie troluj gry!
Ała, boję się ciebie. Czemu jesteście tacy niemili? No, chciałem sobie tylko, żeby zamiauczał, a ten nie zamiauczał, jeszcze ty mnie obrażasz.
Miauczyć to ty se możesz do matki, frajerze.
No grasz normalnie.
Gdzie miauczyć uczyła mi się... Uczyła, że jesteś psem.
Ale to kotek. To kotek robi miał.
Twoja stara robi miał.
Nie, moja mama tak nie robi. Moja mama się szanuje.
Patrz, co ty robisz, idiotko!
Uuu, ale ty jesteś przepotężny normalnie.
Byś kurwa dostał bana swojego jebany.
I po co bierzesz tego spajka?
Żebyś mi zamiauczał.
Nie będę ci miauczał, frajerze.
Dobra, miał, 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 daj mi.
To tamten ma zamiauczeć, ciebie nie chcę słyszeć miauczenia.
Nie, kurwa, daj mi tego spajka, ja pierdolę.
No to przekonaj Klow, żeby miauczał. Nie, weź O W P. Proszę.
Zamknij ryj, geju.
Ty jesteś niemiły, to się nie odzywaj.
Zatkaj ryj. Już nie mogę cię słuchać. Masz głos jak gej normalnie, człowieku. Weź odinstaluj tą grę. Albo przynajmniej mutuj się.
Dostaniesz reporta i dostaniesz bana.
O Jezus Maria, popłaczę się.
No i dobrze. Należy ci się.
Zesrany.
Ja cię ani razu nie wyzwałem.
No i mam gdzieś, człowieku. Wyzywa to cię matka.
Skąd wiesz?
Każdy na jej miejscu by cię, by cię wyzywał.
Kurwa jebana, ogarniesz się albo kurwa przyjadę do ciebie kurwa dzionkami i cię najebiemy.
Phoenix muted.
Kurwa, wiem, że jesteś z Katowic, więc kurwa przyjadę i ci kurwa na kurwie jeba szmato.
Boże, ty jesteś taki tragiczny.
Na, na chuj ty to trolujesz, każdy chce sobie zagrać normalnie, a ty każdemu pierdol- rozpierdalasz dzień.
To wy jesteście niemili, nie ja.
Kurwa, zamknij tą mordę, że kurwa kolega ci do gardła kutasa nie wsadził, dlatego płaczesz, kurwo jebana.
Człowieku...
Cicho bądź.
Sklej to pizdę jebano, kurwo.
Jesteś takim gejem.
Przeproście.
Jesteś takim gejem, naprawdę. Weź, człowieku.
Prosić to kurwa powinieneś matkę, że kurwa, że jej minetkę przez online robiłeś, kurwa, przez Bluetooth.
Przeproście. Już zginąłem przez was.
A przez nas to kurwa zaraz będziesz miał rozrywane zęby.
Chyba ty.
Chyba ty to kurwa możesz se chyba chybać, jak kurwa będzie wyjebie.
Dobrze tobie.
Przy tobie to kurwa moja matka robi mi loda.
Da, jakiego?
Twoja matka. Czekoladowego kurwa razem ze spermą.
Tu.
Taki jest jej ulubiony.
Ohydny jesteś.
A ty, a ty koledze jakiego loda robisz kurwa? On mówi, żebyś przestał
Bakaliowego.
On wszystkim, wszystkim!
ssać, a ty dalej ssać.
On nie, ale trzeba zacząć od tego, że on kolegów nie ma.
Jak nie mam?
Randomo, randomowi z ulicy.
Ja mam kolegów.
No, kolegów to ty masz, człowieku. Miśki twoje.
No mam. Ja serio mam kolegów.
Osrane. E, dasz tego spajka e, temu?
Komu?
Normalnej osobie? Dobra, widzę, że widzisz jakieś duchy. Urojenia. Jesteś takim frajerem, człowieku, weź. Zabij się. Wow, ale ty jesteś... Uuu, uuu, uuu. Wow, ale ty jesteś gównem.
Jak ja jestem gównem, ugrałem samemu na czterech.
Uuu. No.
A wy jesteście chyba gówna. Ja robię wszystko za was.
Ugrać ty sobie możesz, człowieku.
Gdyby nie ja, to byśmy już przegrali.
No. Przegrywamy wszystko przez ciebie.
Jak przeze mnie, jak wygrałem teraz rundę samemu.
No, teraz wygrałeś. Człowieku, widzieli, widziałeś, co oni ci robili?
No, loda.
Jesteś takim gównem, człowieku.
Co ty robisz, Phoenix? Człowieku, no trolujesz!
Pieprz się ty, kurwo.
Wypierdalaj, śmieciu, rozumiesz, kurwa? No wypierdalaj!
Kurwa Feniks, ty kurwo jebana!
Weź sobie ten kwas i ci wypali mózg.
Szkoda tylko, że jeszcze będziesz żył i że będziesz chodził po tym świecie, bo uważam, że z tego świata też powinieneś zniknąć.